Cześć! Dziś mam dla Ciebie tutorial na zawieszkę na jajko. Zawieszka wygląda w ten sposób. Wkładamy tutaj jajko do środka. U mnie już kilka tutaj przygotowanych z tyłu, jak widać. Wzór jest bardzo prosty i szybki do zrobienia. Trochę węzłów płaskich, dalej tutaj supełki. Wystarczy sznurek 2 albo 3 mm, taki cienki, więc jeśli masz ochotę zrobić takie zawieszki, oglądaj dalej.
Potrzebne materiały to sznurek skręcany albo 3 albo 2 mm. Przydadzą się też szpilki oraz nożyczki. Od czego zaczynamy? Ja sobie uszykuję teraz dwie szpilki, które przydadzą mi się, żeby przymocować pracę podczas zaplatania i mam pod spodem tutaj taką gąbkę. To jest taki panel dostępny w sklepach budowlanych. Na nim sobie zaplatam. To jest sznurek 2 mm i z niego zrobimy taką zawieszkę. Zaraz pokażę, jak wygląda z takiego 2 mm sznurka. Jest taki delikatna taka zawieszka. To jest 3 mm i z niego ta zawieszka jest trochę grubsza, bardziej taka, bym powiedziała, masywna i tak wygląda. Więc taka jest różnica między jedną a drugą grubością sznurka. Z 2 mm mamy tutaj, z trójki mamy tutaj. Ja będę robić ze sznurka 2 mm, bo mi się podobają po prostu te drobniejsze sploty. I teraz będziemy ciąć ten sznurek na odcinki 4 sztuki po 110 cm, jeden odcinek 150 cm długości oraz dwa kawałki 60 cm długie. Na razie te dwa 60 cm odkładam na bok oraz ten kawałek 150 cm za chwilę będzie potrzebny. Teraz te 4 sznurki muszę złożyć w następujący sposób. Rozkładam i tutaj łączę końcówki, żeby było równe. Wszystkie muszę teraz razem złożyć. Tutaj mam równo i teraz składam je razem na pół, tak żeby ładnie tutaj nam się w połowie zgięły. I tutaj będę zaczynać zaplatać. Przymocowuję sobie teraz na połowie te sznurki do mojego podkładu. I teraz będę potrzebować sznurek 150 cm. Rozkładam go i też musi on być złożony na pół. Ok, mamy to.
Będziemy robić najpierw tą zawieszkę. Ona jest zaplatana węzłem płaskim i teraz te cztery sznurki to będzie nasz rdzeń tego uchwytu i będziemy je oplatać tym długim sznurkiem. Tutaj, gdzie jest ta połówka, podkładam pod te sznurki, rozkładam tutaj te dwa długie na boki. To odkładamy, bo jest niepotrzebne. Ta połówka będzie leżała sobie tutaj na środku, to będzie nasz rdzeń i oplatamy. Zaczynamy. Najpierw ten sznurek z tej strony przekładamy górą, a ten sznurek górą, dalej wsuwamy go pod cztery sznurki rdzenia i musi wyjść w tej pętelce tutaj u góry. Przytrzymuję, wyciągam i dociskam. Przesunę tutaj kawałek do góry. I teraz robię to samo, ale od drugiej strony na przemian. Czyli z tej strony zaginam sznurek górą, a ten z góry przekładam tędy nad nim, ale pod tymi czterema i musi wejść w tej pętelce. I dociągam teraz to do góry. I to jest tak zwany węzeł płaski. Tak on wygląda, docisnięty. I tutaj wezmę go, o, może bliżej pokażę, żeby było widać. To jest węzeł płaski. Przypinam sobie go tutaj z powrotem. Tu mi się nie trzyma. O. Teraz będzie ok. I zaplatam dalej, czyli raz od jednej, górą, pod spodem i w oczko. Dociskam. I teraz z tej strony. I dociskam. Na taki uchwyt muszę przerobić około 20-22 takie węzły płaskie. Praktycznie ten sznurek nam się po prostu skończy przy zaplataniu. Tak wyglądają węzełki płaskie. Zaplatam dalej. Taki właśnie odcinek z tych węzłów stworzy nam tutaj u góry taką potem pętlę jako zawieszkę. Ja już mam tutaj skończone zaplatanie. Wyszło mi około 15 cm długości tych węzłów płaskich. Już mi się skończyły te sznurki. Odpinam i teraz jak złożę sobie tą rączkę tutaj na pół, to sprawdzam i tutaj te sznurki na końcu są nierówne, więc muszę trochę ten splot przesunąć na tym rdzeniu. Składam jeszcze raz. Sprawdzam. Bardzo ważne, żeby te sznurki tutaj były równe. Ok, teraz już są równe, więc mamy złożone na połowie. I teraz te wszystkie sznurki, które tutaj mamy, musimy razem związać. Będzie nam teraz potrzebny sznurek, ten 60 cm długi i będziemy robić węzeł rybacki.
Jeszcze raz sobie tutaj ładnie składam te wszystkie sznurki. Te krótkie też, wszystko razem na tej wysokości. Ok. Ten sznurek przykładam w ten sposób, żeby tutaj została taka końcówka. Z dalszej części formuję taką pętelkę i przytrzymuję tutaj, a tym końcem obwijam wszystkie sznurki, dość mocno tutaj przyciskam, około 5 razy dookoła tych naszych wszystkich sznurków. I teraz na koniec w tą pętelkę, która powstała na początku, muszę włożyć ten koniec sznurka, którym obwijałam całość. Przez tą pętlę go przekładam. I ten u góry pociągam teraz. On nam tak ładnie go zaciągnie i schowa pod ten oplot. Mocno tutaj dociskam, dociągam. I to jest właśnie węzeł rybacki. Tu u góry jeszcze dociągnę. W tym momencie możemy te sznurki przyciąć. To znaczy ten tutaj u góry ucinam. Te dwa krótkie, które zostały nam z plecenia tej rączki, tego uchwytu, też tutaj są niepotrzebne. Na dole zostaje tylko 8 sznurków długich. No i uchwyt już gotowy. Teraz będziemy zaplatać dalszą część, czyli tak jakby koszyczek na jajeczko. Taką siateczkę. Rozkładam sobie te 8 sznurków po dwie sztuki, po dwa kawałki w ten sposób. I będziemy wiązać na nich supły. Mniej więcej na odległości 10 cm robię węzełek. Obydwa sznurki trzymam razem, robię pętelkę, no i przekładam. Taki węzeł dociskam tutaj, około 10-11 cm. Na kolejnych sznurkach powtarzam tą czynność mniej więcej na tej samej wysokości co ten pierwszy, żeby stworzyć taką siatkę na jajeczko. Mamy kolejny węzeł i teraz następny. Ostatni już czwarty. Ok, kolejny rząd będę robić. Przesunę trochę wyżej, żeby było to dobrze widać. Teraz rozkładam znowu sznurki, to znaczy rozdzielam je między siebie w ten sposób. I ten zewnętrzny sznurek i ten zewnętrzny będą się później łączyć ze sobą. Najpierw zaczynam tutaj od tych dwóch. Na odległości około 2 cm będę robić kolejny rząd supełków. Czyli mniej więcej tutaj łapię te dwa sznurki, robię pętlę i przekładam sznurki przez nią. Dociągam. I tak kolejno Od tego węzełka jeden i od tego jeden i tutaj razem mniej więcej na tej wysokości. Przekładamy dalej. Kolejne dwa. I w ten sposób właśnie budujemy taką siatkę, w której później będzie włożone jajko. I zostały nam dwa zewnętrzne sznurki, które teraz połączymy ze sobą razem. Tutaj. Mamy to. Powstała taka siatka. I teraz będziemy robić jeszcze jeden rząd, tutaj całkiem na dole tych węzłów, czyli dzielimy sobie znowu po dwa sznurki z sąsiednich węzłów, czyli z tego węzła jeden sznurek i z tego węzła. I też odległość około 2 cm. I na tej wysokości wiążemy kolejny rząd naszych supełków. Patrzymy, skąd wychodzą sznurki i na tej wysokości, żeby połączyć ze sobą dobre dwa sznurki z sąsiadujących węzłów i wiążemy tutaj. Te zawieszki na jajka bardzo szybko się robi. Nie ma tutaj aż tak dużo zaplatania, dlatego jest to bardzo fajna dekoracja, żeby gdzieś zawiesić na jakiejś gałęzi, wazonie. Myślę, że się sprawdzą bardzo fajnie. Ja już mam skończony tutaj rząd i właściwie przesunę jeszcze do góry, żeby pokazać tą siatkę. Ok, tutaj są te węzełki, tak wygląda ta siatka, w której później umieścimy jajko. Musimy teraz zakończyć ten dół i tutaj będzie nam potrzebny, będziemy wiązać znowu węzeł rybacki poniżej i będzie nam potrzebny sznurek o długości 60 cm, który był przecięty na początku. I teraz rozwijam go. I jeszcze raz pokażę, jak zawiązać taki węzeł rybacki. Łapię wszystkie sznurki tutaj poniżej ostatnich słupów razem. Ten poniżej tego, ten odcinek daję tutaj kawałek sznurka do góry. Z dalszej jego części, czyli tutaj, formuję tą pętlę, przytrzymuję i obwijam wszystkie sznurki tutaj, dość mocno dociskając, no tak 3, 4, 5 razy dookoła. Myślę. Tutaj teraz wkładam w tą pętlę i ten u góry pociągam I tutaj ładnie się ten sznurek chowa pod spód i możemy tutaj ten nadmiar u góry przyciąć. Ten na dole zostawiam, bo on zostanie jako frędzel poniżej mojego splotu. No i w ten sposób mamy zawieszkę na jajko prawie skończoną. Jeszcze tylko ostatnie cięcie. I tak właśnie wygląda nasza zawieszka. Także za chwilę tutaj jeszcze włożymy do środka jajko. Postaram się pokazać, jak to wygląda z jajem. O, właśnie w ten sposób sobie będzie wisieć nasze jajeczko.